Andrzej Duda i Agata Duda na koronacji króla i pierwsza dama ubrala się inaczej niż zwykle. Koronacja króla Karola trzeciego zgromadzila w Londynie przedstawicieli czternastu państw, których głowa jest brytyjski monarcha. Na Wyspy Brytyjskie przybyli premierzy Australii, Anthony Albanese, Kanady, Justin Trudeau i Nowej Zelandii, Chris Hipkins. Jak również kilkunastu prezydentów oraz premierów pozostałych państw Wspólnoty Narodów. Nie zabrakło także przywódców głównych partii politycznych, szefów rządów i parlamentów Szkocji, Walii i Irlandii Północnej. Naturalnie, zaproszenia otrzymali także monarchowie z Belgii, Bhutanu, Danii, Hiszpanii, Holandii, Japonii, Jordanii, Liechtensteinu, Luksemburga, Malezji, Monako, Norwegii, Szwecji, Tajlandii i Tonga oraz rodzin królewskich, które nie sprawują swoich funkcji z Bułgarii, Grecji, Jugosławii i Rumunii. Wśród zaproszonych rzecz jasna znaleźli się także przywódcy większości państw europejskich, w tym prezydent R P Andrzej Duda z Zona. Obecni byli także prezydenci Francji, Emmanuel Macron, Niemiec, Frank-Walter Steinmeier, Włoch, Sergio Mattarella, Irlandii, Michael D. Higgins, Czech, Petr Pavel, Węgier, Katalin Nowak oraz przywódcy Unii Europejskiej, przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen i przewodniczący Rady Europejskiej Charles Michel. Prezydent Andrzej Duda i Agata Duda zjawili się w opactwie westminsterskim, gdzie wraz z pozostałymi zaproszonymi wzięli udział w ceremonii koronacyjnej króla Karola I. Para prezydencka na tę wyjątkową okazję zaprezentowała się w ultraeleganckich stylizacjach. Prezydent Duda postawił na klasyczny, dobrze skrojony czarny garnitur. Agata Duda, która na co dzień chętnie sięga po mocne, zdecydowane kolory, tym razem wystąpiła w stonowanej, pastelowej kolorystyce. Miała na sobie kremowy komplet, który uzupełniła świetnie dopasowanym płaszczem w identycznym kolorze. Całość dopełnił zjawiskowy kapelusz z ozdobnym kwiatem. Zestaw ubraniowy pierwszej damy doczekał się bardzo pozytywnej oceny ze strony ekspertki od etykiety, doktor Ireny Kamińskiej-Radomskiej, dawna specjalistka projektu Lady, która przed paroma dniami nie pozostawiła suchej nitki na maturalnym ubiorze Roxy Wegiel. Tym razem była dużo bardziej wyrozumiała. W wywiadzie udzielonym dla Plejady rozpływała się nad wyglądem pary prezydenckiej. Agata Duda wygląda elegancko. Ubranie jest zgodne z zasadami. Żadnego negatywnego słowa nie mogę powiedzieć na tę stylizację. Pięknym dopełnieniem kreacji jest kapelusik oraz ten delikatny płaszcz. Naprawdę świetna stylizacja, uważa ekspertka, cytowana przez Plejadę.
Zdaniem specjalistki, Agata Duda postąpiła bardzo mądrze, sięgając po jasne, delikatne barwy. W tym dniu nie powinna skupiać na sobie całej uwagi. Mogła też wybrać inny, mocniejszy kolor ubrań, ale uważam, że na tę okazję nie ma co wybijać się na pierwszy plan. Kolor ecru był dobrym wyborem. Długość sukienki i płaszcza także jest zgodna z zasadami, uważa Irena Kamińska-Radomska, cytowana przez Plejadę. Podczas koronacji wiele kobiet miało na głowach fantazyjne nakrycia głowy lub fascynatory. Jest to fenomenalny dodatek, który w parę sekund pozwala podkreślić charakter całej stylizacji. Kapelusz lub fascynator jest właściwym dodatkiem na takie wydarzenia. Akurat w tym przypadku na zaproszeniach goście mieli informację, że nie trzeba ich wkładać, jednak sama ranga wydarzenia wymaga tego bardziej formalnego stroju. A kapelusz jest dopełnieniem stroju dziennego o charakterze informalnym, podsumowała zachwycona Irena Kamińska-Radomska w wywiadzie dla Plejady.